Dzisiaj naszym gościem jest radna Rady Miejskiej w Andrychowie, pani Alicja Studniarz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani Alicjo, minął już rok pierwszej, drugiej pani kadencji bycia radną. Jak pani podsumuje ten pierwszy rok drugiej kadencji? Początek no, nie był zbyt przyjemny. Jak pamiętamy, nastąpiło odwołanie z funkcji wiceprzewodniczącej i, i przewodniczącego. Jak pani to wspomina?
Cała ta pierwsza kadencja jest inna, cała ta pierwsza kadencja jest bardziej nerwowa, jest więcej problemów.
Druga kadencja.
Yy, przepraszam. Druga kadencja jest inna, jest więcej problemów. Te problemy niektóre są nowymi problemami, niektóre jeszcze mhm. sięgają poprzedniej kadencji. No cóż, moje odwołanie na pewno nie jest miłe, choć zarzuty uważam, że były absurdalne, mhm. ale genezą tych zarzutów było wyraźne zastraszanie pana burmistrza, który ode mnie wymagał na którymś etapie pięćdziesięciu tysięcy na, podczas sesji. Pan burmistrz doskonale wiedział, że on mnie nie zastraszy, bo nie miał do tego podstaw, jednak taka informacja poszła w świat. I efektem tego było dwa, trzy miesiące później, że dwie zbłąkane owieczki z podkulonym ogonem wróciły do stada pana burmistrza. Ja to tak odbieram, bo y, to, co pan burmistrz w lutym powiedział na sesji, równie dobrze, a w zasadzie powinno się odnieść do niego, bo to nie ja razem z radnym Kubielusem naruszyliśmy jego dobra osobiste, bo my tylko zgodnie z prawem złożyliśmy zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Natomiast nic o tym nie mówiliśmy. To pan burmistrz się pochwalił wszemi wobec na sesji i tak naprawdę to naruszył moje i pana Kobielusa dobra osobiste. Więc jeśli on żąda pieniędzy, nie może żądać. To, czy ktoś ma komuś coś zapłacić, taki wyrok może wydać tylko sąd. I do tej pory nikt mi nie kazał tych pieniędzy płacić. Chociaż niektórzy ludzie myślą, że trzeba zrzutkę zrobić, martwią się o mnie. Nie, proszę państwa, nie ma takiej potrzeby.
A jeśli chodzi dalej o ten pierwszy rok, tak jak powiedziałam, jest nerwowo, jest bardzo nieprzyjemnie czasami. Tego wcześniej nie było. Do tego ta sytuacja w Radzie, zmiany frontu radnych, nacisków na radnych, przeciągania doprowadziła, że bardzo niechętnie przychodzimy na sesję czy do Urzędu Miejskiego. Jest po prostu niemiło.
Dobrze, już Pani na, na sesji mówiła, że nie będzie się na, na ten temat wypowiadała, ale ja mam takie pytanie, może nawet nie od siebie, ale od strony mieszkańców. Czy to nie jest tak według Pani, że jeśli radna rozmawia z prezydentem, to nigdy to nie jest rozmowa prywatna?
Nie, w tym przypadku nie mam żadnych wątpliwości, dlatego że wizyta pana prezydenta była wizytą stricte prywatną na zaproszenie prywatnej osoby. I tu, proszę państwa, muszę od razu powiedzieć, że nie był to ksiądz dziekan, to był znany, zacny człowiek z Andrychowa. Zaprosił prezydenta i prezydent przyjechał. A że spotkanie odbyło się w godnym miejscu, jakim jest plebania, no to tylko chwała naszemu dziekanowi. Na to, na to spotkanie ten pan zaprosił dwadzieścia osób. Pani redaktor, u mnie na Wigilii też jest dwadzieścia osób. I ja zostałam tak wychowana, że tego, co się prywatnie mówi, nie wynosi się na zewnątrz. Dlatego ja o tym, o czym mówiliśmy, rozmawialiśmy z panem prezydentem podczas tego krótkiego spotkania, o tym mówić nie będę. Mogę nawiązać do całego problemu, bo tu zostały również przez media, i tu kamyczek także do waszego ogródka, połączone dwa wątki, które ze sobą nie mają nic wspólnego. Tu zostało połączony, został połączony wątek obecnie istniejących wyciągów i planów na przyszłość, rozbudowy i kompletnego, kompletnej zmiany naszego krajobrazu, naszego środowiska Beskidu Małego. I o ile tamte wyciągi istniały, sama jako młoda dziewczyna jeszcze chyba T K K F Motor tym zawiadował, jeździłam tam na nartach, o ile te wyciągi istnieją, niech istnieją. Jeśli tutaj przedsiębiorca ma jakieś problemy z prawem, to niech je sobie wyprostuje. Wielu mieszkańców Andrychowa budowało domy i wiedzą doskonale, że do odbioru domu potrzebne są pewne dokumenty. Jeśli pan przedsiębiorca będzie miał wszystkie dokumenty, będą one zgodne, na pewno to Zezwolenie dostanie. Wtedy, kiedy on budował wyciągi, mnie nawet nie było w kraju. Ja pe- przez pewien czas, przez kilka lat pracowałam jako kierowca tira i, i tylko z prasy dowiadywałam się, że są tam jakieś problemy, że była wycinka drzew, ktoś zaczął wcześniej je wycinać niż się uprawomocniło. Później, że y, została wydana decyzja o rozbiórce, było to wielkim zaskoczeniem. Następnie te wyciągi zostały uruchomione. Więc jeśli tam jest jakiś problem, to ten problem jest problemem przedsiębiorcy, nie moim. Więc ja niczego nie blokuję, proszę Państwa, i to, co się do mnie mówi, że ja blokuję, to nieprawda. Drugą natomiast sprawą jest rozbudowa. I tu, jako Alicja Studniarz, ja mam odmienne zdanie. Mnie tych gór szkoda. Nie od parady nazywają się Beskid Mały. Te góry wedle planów mają być całkowicie zmienione. Mają zostać wycięte lasy i z tego, co słyszałam, no blisko pięćdziesiąt hektarów lasów. Te lasy mają zostać pocięte, czyli rozczłonkowane na małe kawałki. To też zmieni. Ludzie nie mają wody. Zgłosili się do mnie, między innymi yy, mieszkańcy, że już jest problem, co będzie później. Ten Beskid jest dla nas tutaj atrakcją dla wszystkich, turystyczną. Nie po to wyjeżdżamy na wczasy coraz częściej w jakieś bardziej, nie egzotyczne, tylko takie bardziej dzikie kraje, żeby zobaczyć jeszcze naturę. Teraz już nie jeździ Polak przeciętny tylko do Cannes na Lazurowe Wybrzeże. Jeździmy do Gruzji, do Albanii, do Macedonii. Chcemy zobaczyć tą naturę, a my ją mamy tutaj, no i chcemy ją tak diametralnie zmienić. I temu ja się, na to ja się nie godzę. Jako mieszkanka, również jako radna, chociaż nigdy, nigdzie jako radna nie występowałam przeciw tej rozbudowie, bo nie miałam takiej okazji. Jeśli będzie jakieś głosowanie, ja mam odmienne zdanie i do tego mam prawo.
Dobrze, przejdźmy do kolejnego równie drażliwego tematu i wrażliwego. Jest Pani przeciwniczką likwidacji szkoły podstawowej numer trzy. Jak Pani widzi tą szkołę, jeśli ona nie zostanie zlikwidowana? Uczniowie dwójki i trójki i tak spotykają się już na korytarzach. A jak tutaj zostało powiedziane na sesji, te dzieci, które są obecnie w trójce, zostaną przy tych samych nauczycielach i przy tych samych, i w tych samych salach, więc tak jakby nic dla nich się nie zmieni.
Czy ja jestem przeciwniczką likwidacji szkoły? Powiedziałam to bardzo emocjonalnie na sesji, mhm. że książek się nie pali, jedzenia się nie wyrzuca, szkół się nie zamyka. Ja tak zostałam wychowana. Tak mówiło się w domu, tak wyniosłam, taką opinię wyniosłam ze szkoły. Notabene jestem absolwentką szkoły numer dwa. Ja na pewno będę zawsze za pozostawieniem tej szkoły.
W szkole w tym momencie uczy się osiemdziesiąt chyba kilkoro dzieci, ale to są tylko klasy pierwsze, drugie i trzecie. Zwykła matematyka podpowiada, że jeśli byłoby osiem roczników, to tych dzieci będzie wystarczająco dużo. Dlaczego jest ich tak mało? Dlatego, że co roku mamy, jak to malowniczo określił na sesji radny Kubień, jakiś chocholi taniec wokół do tej szkoły. Ja się rodzicom nie dziwię, którzy mają posłać tam dzieci, że mają obawy, bo ciągle mówi się, że ta szkoła zostanie zlikwidowana. I znów tutaj też kamyczek do waszego ogródka. Tytuł artykułu: Radni zlikwidowali szkołę. Nie, proszę państwa, nie zlikwidowaliśmy niczego. Tutaj tylko została podjęta uchwała intencyjna o zamiarze likwidacji. Ale proszę spojrzeć, jeden głos i to właśnie głos radnego Rzadka, który w ubiegłym roku jeszcze był po drugiej stronie i głosował za. W tym roku głosuje przeciw. Jeśli jeden głos stanowi o tym, że Rada likwiduje szkołę, no to chyba coś jest nie w porządku. Ja ufam, że nasza tutaj władza wyższa, czyli kuratorium, nie podzieli tego stanowiska i szkoła nie zostanie zlikwidowana. A dlaczego bym chciała, żeby były te szkoły? Bo zawsze były. Nie po to kiedyś została ta szkoła wybudowana jako dobudowa do istniejącej szkoły. Przecież można było być może tą szkołę postawić w innym miejscu. Był jakiś cel. Ta szkoła była, funkcjonowała. Poza tym to, czego dowiedziałam się na sesji, no to jeszcze bardziej mnie upewniło, że należy tej szkoły bronić. Radny Kubień powiedział, że w dwa tysiące jedenastym roku były próby zlikwidowania szkoły numer dwa, ale był tam taki dzielny dyrektor, który temu się przeciwstawił wraz z dyrektorem szkoły numer trzy, czy wtedy właściwie to nie była szkoła numer trzy, tylko gimnazjum. I nie udało się zlikwidować. Po kilku latach zaczyna się sprawa likwidacji szkoły numer trzy. No więc dla mnie to jest coś, coś nie w porządku. Jak jakiś plan dziwny od kilku lat i zaczynam się zastanawiać, czy tu na pewno chodzi o dzieci, a nie o ten kompleks, o tą wielką nieruchomość, która przy jednym spolegliwym dyrektorze będzie łatwiejsza do takiego zarządzania, żeby zaspokoić nie tylko potrzeby dzieci. I dlatego ja będę głosować zawsze za pozostawieniem tej szkoły i nawet jeśli będziemy podejmować kolejną uchwałę, bo tak mówi prawo, już o likwidacji i wynik głosowania będzie taki sam, ja nadal ufam, a właściwie Jestem prawie pewna, że kuratorium nie wyrazi na to zgodę, bo to jest dla dzieci niedobre. Pani mówi, że dzieci się spotykają. Oczywiście, spotykają się. I jeszcze długo się będą spotykać, dopóki pan burmistrz nie wyposaży szkoły numer dwa w odpowiednie pracownie. Na razie dzieci z dwójki korzystają z pracowni w trójce, bo one są niewykorzystywane przez dzieci z trójki, bo tam nie ma jeszcze takich dużych dzieci, żeby miały chemię, czy fizykę, czy biologię. Więc na razie tak będzie. A takie y, dziwne argumenty, że coś z licznikiem na prąd ktoś ma kłopot, no, no to, to, to jest śmieszne. A licznik na prąd to jest jedno, a to, że dzieci przechodzą przez szkołę numer trzy, żeby pójść na nową salę gimnastyczną, no też to jest dziwny argument, bo pani dyrektor szkoły numer dwa sama, nie mając miejsca, wyłączyła cały parter na potrzeby przedszkola, urządziła tam przedszkole, w związku z tym ma mało klas, mało sal i wszystkie dzieci ze szkoły numer dwa na swoją własną salę gimnastyczną przechodzą przez przedszkole.
No właśnie, a nie uważa Pani, że w tej sytuacji szkoła podstawowa numer dwa jest poszkodowana i te dzieci, których jest tam tak bardzo dużo i mają za mało miejsca?
To znaczy to, że one są poszkodowane, bo jest ich tak dużo i mają za mało miejsca, to nie do końca jest wina szkoły numer trzy. Dlatego, że rodzice sami decydują o zapisywaniu dzieci, nie tylko z obwodów, być może y, tutaj jest większość dzieci z obwodów, ale do szkół przychodzą również dzieci spoza obwodów. Więc gdyby nie było, to jest moje zdanie, gdyby nie było takiego chocholego tańca, jak to ładnie radny Kubień powiedział, co roku, być może inaczej wyglądałby nabór.
To może trzeba obwody zmienić.
A to ja już na ten temat nie powiem ani słowa, dlatego że gdy zasugerowałam to podczas rozmowy z panią dyrektor, że może należałoby coś w tej materii, to później pani dyrektor puściła taką informację w obieg, że ja dzieci będę do jakiegoś kotła wrzucać, nie wiem, chyba widłami je będę mieszać. No ja się nawet na ten temat nie wypowiadałam, bo po prostu bzdur nie będę komentować, ale to są od tego ludzie nieradni. Są od tego ludzie wykształceni, powołani na to stanowisko, żeby oni podjęli dobre i mądre decyzje dla dobra dzieci. Dla dobra dzieci jest lepiej, jak są szkoły dwie, mniej więcej po równej ilości uczniów. Te dzieci ze sobą konkurują, te dzieci mają większe możliwości uczestnictwa w zawodach sportowych, w, w olimpiadach. Sama chodziłam do dwójki, największą radością było, jak grałam w siatkówkę, wygrać z trójką, a dla tych dzieci z trójki wygrać z dwójką. Więc jest ta rywalizacja młodzieżowa. Po co to burzyć? Ja jestem przeciwna.
Dobrze, pani radna, była pani już na basenie w Andrychowie Nowym?
Tak, byłam na basenie nowym w dniu otwarcia.
Korzy-
W dniu otwarcia. Wiem, chce pani zapytać, czy korzystałam. Tak. Dlatego między innymi byłam w dniu otwarcia, żeby zobaczyć, jak ten basen wygląda, bo ja jestem zwolennikiem basenów, korzystam bardzo często. Jednak ja korzystam z innego basenu, ponieważ jest to basen prywatny, nie będę tu robiła kryptoreklamy. Jeżdżę gdzie indziej, tam jest mało ludzi, i, a jako radna jestem właściwie trochę osobą publiczną i nie chcę korzystać w stroju kąpielowym. No po prostu jestem kobietą, mam ileś lat i nie chcę, ale basen oglądałam. Basen mi się podoba, tylko mógł ten basen być gdzie indziej, mógł ten basen być tańszy, ale to już jest historia. Teraz zostały tylko pieniążki do spłacenia.
Dobrze, pani radna, czy uważa pani, że trzech burmistrzów to jest za dużo w gminie, a jeśli tak, to dlaczego?
Oj, czy za dużo, czy za mało? Decyzję taką podejmuje burmistrz. Widocznie potrzebował jeszcze jednego burmistrza. Ten burmistrz, burmistrz Wojciech Polak, był moim kolegą jako radny.
Czy nie jest pani przeciwna temu?
Ma się zajmować sprawami oświaty, z tego co słyszałam. Czy gminie jest potrzebny jeszcze jeden burmistrz i jeszcze jedna y, pensja, tak jak Państwo często y, być może pod swoimi artykułami czytacie, bo tak ludzie komentują, to już nie mnie o tym y, mówić. Cały czas był jeden lub dwóch burmistrzów, nagle trzech. Wydaje mi się, że trochę za dużo, ale czy potrzebny? O tym może powiedzieć tylko pan burmistrz. Być może pan burmistrz tak rzadko bywa w urzędzie, że potrzebuje tutaj zastępcę. Nie mieszka w Andrychowie. Wiceburmistrz Wasztyl również nie mieszka w Andrychowie. Są uroczystości, na które trzeba pójść i wtedy burmistrz Wojtek jest na miejscu i, i, i rzeczywiście tak to wygląda. Te andrychowskie sobotnio-niedzielne y, imprezy ogarnia, jak to młodzież mówi, burmistrz Polak.
Pani radna, jak się pani odniesie do zarzutów, jakie Urząd Zamówień Publicznych zarzucił przetargowi, który odbył się na zakup autobusów miejskich w Andrychowie?
Oj, wie pani, to jest już taka historia z tymi autobusami, że mnie się wydaje, że tam nie tylko y, Urząd Zamówień Publicznych, ale i, i Rzecznik Dyscypliny Finansów Publicznych temu się przygląda. W moim odczuciu, tak, państwo pisaliście, państwo pisaliście o tym.
Tak, ta sprawa została przekazana do innych instancji.
Dla mnie to jest tak niejasna sytuacja, że być może nawet jeszcze jakieś inne służby się tym powinny zająć, bo z tego, co na razie państwo napisaliście, wygląda na to, że ewidentnie przetarg był ustawiony.
Więc jeśli tak się układa przetarg, żeby wygrała jedna firma, notabene z, zakład, z kapitałem zakładowym dwadzieścia tysięcy i ona gminie sprzedaje autobusy, busy w zasadzie, no to trochę to jest dziwne. Ja tu wspomniałam wcześniej, że kiedyś jeździłam jako kierowca tira. Tak, nawet miałam taki pomysł, żeby zakupić kilka takich tak zwanych tirów i interesowałam się, ile taki pojazd kosztuje. No proszę Państwa, taki pojazd i to już całkiem dobrej marki i, i całkiem wypasiony, jak to młodzież mówi, kosztuje około czterysta pięćdziesiąt tysięcy, a my busy kupiliśmy po siedemset. Wydaje mi się, że to jest też dziwne. Komunikacja jako taka, owszem, ludziom się podoba, ja zawsze dla ludzi jestem otwarta, ludziom się podoba, ludzie jeżdżą. Może popełniono tutaj też błąd, że właśnie takie małe były tylko kupione. Z tego co wiem, to w Targanicach ludzie wychodzą na przystanek wcześniej, bo boją się, że nie wsiądą. W Sułkowicach to już w ogóle nie mają za bardzo możliwości w godzinach szczytu. No, ale komunikacja jako taka ludziom się podoba, jest, jest, jest fajna, jest ładna, te autobusiki są estetyczne, pachnące, no bo nowiutkie. Ale czy musiały to być akurat takie, akurat za takie pieniądze? No wydaje mi się, że nie od parady jakieś gremia tym się zajmują. A jest to poważny problem. Na te autobusy gmina otrzymała dotację i z tego, co Państwo już pisaliście, istnieje takie zagrożenie, że ta dotacja może zostać cofnięta w całości nawet albo w części. Słyszałam, że ponoć już jakiś procent tej dotacji do gminy nie dotrze, ale to jest informacja niepotwierdzona. Ja tak gdzieś słyszałam, więc nie chciałabym tego mówić.
No, tak jak mówił tutaj burmistrz Wasztyl na sesji, praktycznie we, tych spraw sądowych jest dużo i na strefie, i przy basenie, i właśnie przy autobusach. I mówił na sesji, że nie ma obowiązku burmistrz informować o tym radnych, tak? Jak pani się do tego odniesie?
Znaczy, wie pani, no, kiedyś ustawodawca powiedział tak, że Rada Miejska jest organem uchwałodawczym i kontrolnym. Więc my mamy nie tylko prawo, ale i obowiązek kontrolować pracę burmistrza. No, ta sprawa tak wielomilionowa, no jak najbardziej chyba powinna podlegać jakiejś kontroli, dlatego my o to pytamy, no ale jesteśmy z reguły marginalizowani, wyśmiewani, obśmiewani, wydrwiwani, a to, że jesteśmy wielcy specjaliści, my jako radni, każdy z nas wykonuje jakiś swój zawód prywatny. My nie musimy być mm, takimi ekspertami w każdej dziedzinie. Pan burmistrz zatrudnia bardzo dużo ludzi i on ma specjalistów, więc oni się na tym mają znać, ale nam powinni dawać informacje, a przynajmniej nie w taki niegrzeczny sposób zwracać uwagę, jeśli pytamy o coś. Mamy do tego prawo.
Często jest tak, że radni ze strony burmistrza zarzucają wam, czyli radnym opozycyjnym, że tyle w gminie się dzieje, a wy zawsze znajdziecie coś, do czego możecie się przyczepić. I bardzo dużo jest inwestycji, tak jak komunikacja miejska, basen, strefa i inne jeszcze. I jak pani uważa, co w takim razie powinno być priorytetem w gminie na kolejne lata? Jakie działania, jakie inwestycje?
Ja się może do tej pierwszej części najpierw od, odniosę, że nam się nie podoba dużo rzeczy, a tej drugiej grupie podoba się wszystko. Pani redaktor, ja przed przyjściem tutaj zadałam sobie trudu, teraz mamy te tablety. Tam wszystko jest. Przeanalizowałam osiemnaście sesji, tyle było w tym, w tej kadencji, wszystkie głosowania. I powiem tak, radni od pana burmistrza zawsze głosują jednakowo. Zawsze. Nie ma tam indywidualnego myślenia, własnego zdania. To są zawsze te same wyniki. U nas jest różnie. A to czterech jest za, trzech przeciw, jeden się wstrzymał. Wygląda na to, że ci radni posługują się własnym rozsądkiem. Nie wierzę, że przez osiemnaście sesji ktoś nie ma zdania. Tam jest jedno zdanie ustalone. Żeby nie być gołosłowną, dwa razy wstrzymał się radny Żydek i dwa razy wstrzymał się rad, Żydek i dwa razy wstrzymał się radny y, Babski, przewodniczący.
Radek. Żydek.
Radny przewodniczący Babski raz się pomylił, bo mówił, że się pomylił. Drugi raz sprawa w jakiś sposób chyba trochę jego dotyczyła, więc chciał być neutralny. A radny Żydek raz się wstrzymał, bo nie chciał przerwy, a drugi raz się wstrzymał, bo nie odpowiadało mu, żeby ten akurat radny był członkiem komisji skrutacyjnej. Poza tym to są ciągle jednolite zdania. Zawsze albo na tak, albo na nie. Więc sami y, mieszkańcy mogą sobie wyciągnąć wniosek z tego, że my jednak, ta strona tak zwana opozycyjna teraz już, własnym rozumem się kierujemy, a nie mamy z góry ustalonego, jak głosować. Czasami nam zarzucają, że my jesteśmy, przepraszam za określenie, pisiory. Z tej grupy dziewięciu osób czterech panów należy do PiSu. Reszta startowała z tej listy. Ma prawo myśleć, panowie z PiSu również mają prawo myśleć, mają mieć swoje zdanie.
Mhm. Czyli gdyby na przykład ym, radny Kubień był burmistrzem, y, to pani nie głosowałaby y, zawsze y, tak, jak to, nie wiem, linia partii nakazuje.
Ale oczywiście, że nie. Jakby pani wróciła do poprzedniej y, kadencji, to wielokrotnie było tak, że ja głosowałam wbrew Tej stronie, z której, do której niejako przynależałam. I o śmieciach tak głosowałam, i o M Z K. O M Z K w ogóle miałam całkowicie odmienne zdanie, więc na pewno nie. Ja nie jestem osobą partyjną i ja mam w sobie taką, taką rogatą duszę, że ja mam swoje zdanie, tego zdania się trzymam, nie zmieniam tego zdania, nie skaczę z miejsca na miejsce i na pewno nie. A pani mówi, że jest tak dużo w gminie. Oczywiście, dużo w gminie się dzieje, bardzo dużo yy, widać, zresztą bardzo dużo osób na pana burmistrza yy, głosuje. To znaczy, że w gminie się dzieje dużo dobrego. Wiele z tych, yy, z tych inwestycji jest robiona na kredyt, czy są to inwestycje bardzo drogie i ja się z tym na przykład nie zgadzam, ale ja mam do tego prawo, żeby się nie zgadzać. Ale no dzieje się dużo. Wie pani, jak ktoś jest prywatnym biznesmenem, to wydaje prywatne pieniądze. Burmistrz nie musi tak bardzo ym, o własną kieszeń się martwić. Więc wydawanie y, pieniędzy publicznych być może jest łatwiejsze. No, dla mnie nie. Cudze y, wspólne to nie jest łatwiejsze. No ale być może tak jest, że jest, że jest łatwiej. A
No to właśnie, co, na czym powinna się Rada i burmistrz skupić przez kolejne lata, Pani zdaniem?
y, moim zdaniem powinno być tak, ponieważ jest tak zwana piramida potrzeb mhm. człowieka. Powinno się przede wszystkim skupić na zapewnieniu potrzeb podstawowych. Bo jak ktoś będzie, to tutaj już jest taki mm, bardzo drastyczny przykład. Jeśli ktoś jest głodny, to chce jeść, a nie kąpać się na basenie. Mhm. Więc należy najpierw te podstawowe y, potrzeby zas- zaspokoić. A przecież mamy ich mnóstwo. Ile lat Targanice nie mają wody? Ile lat mieszkańcy Sułkowic proszą o tą czy inną drogę? W, w mieście są drogi, w których można po kolana w błocie utonąć. Ile razy proszą ludzie o kawałek chodnika, o, o cokolwiek. Więc zróbmy najpierw te małe rzeczy, a może nie najpierw, róbmy je równolegle. Ale nie tak, żeby latami ludzie chodzili, prosili, dostawali obietnice, po czym nic z tego nie wynikało. Jak będziemy mieli te podstawowe sprawy za, y, zapewnione, to wtedy można za, zaspokajać te wyższe potrzeby. Ale jak ja słyszę, że tutaj są plany po kilkadziesiąt milionów na budowę tego czy tamtego, a ludzie w Targanicach nie mają wody i proszą, żeby im zrobić studnię, czy, czy w jakiś inny sposób rozwiązać ten problem, no to... To nie tak. Według mnie nie tak. Nie ta kolejność. Może trzeba to wszystko zrobić, tylko troszkę tutaj tą kolejność odwrócić.
Dobrze, to tyle. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę i dziękujemy Państwu za oglądanie.
Ja również dziękuję. Dziękuję Państwu.